Cześć, z tej strony Tieru, zapraszam Was do oglądania poradnika na temat eventu letniego, który e, na nas powoli będzie czekał, e, powoli będzie startował, tak przypuszczając zapewne dwudziesty ósmy lipiec, czwarty sierpień. No, czekamy na któryś ze wtorków, tak? W grze łącznie spotkamy się z ilością pięćdziesięciu pięciu zadań. Wszystkie, mm, wszystkich zadań zrobić nie można. Można zrobić pierwszego dnia, jeżeli będziecie na to gotowi, trzydzieści cztery zadania. E, warto, warto zrobić jak najwięcej zadań, aby mieć jak największą ilość dublonów już na samym początku, czyli waluty, którą będziecie wydawać po to, aby zyskiwać e, ciekawe nagrody. Aby zrobić te zadania, najpierw trzeba wiedzieć, jakie one są, do jakich zadań się przygotować. Mowa głównie o zadaniach produkcyjnych, ale też nie tylko, bo często potrafią zaskoczyć teraz zadania zbierz incydenty wokół miasta, typu, typu tak zwane śmieci. Eee, Zapraszam w takim razie na Discord, tam mamy wszystkie zadania po polsku. Strefa Forge of Empires, lato, zadania. Kanał dostępny bezpłatnie oczywiście dla każdego, więc zapraszamy do tego kanału. E, przetłumaczył Siwy, więc dzięki również dla niego. Zadania podkreślone oznaczają e, zadania produkcyjne. Aby sprawnie robić zadania produkcyjne, budujemy kowali, czyli mały budynek i robimy taką produkcję w tych kowalach, nie w głównych budynkach typu taras. Przechodząc do okna wydarzenia, mamy takie koło fortuny, ikonka kręcenia kołem fortuny lub odświeżenia i zakręcenia. O co chodzi? Na takim kole znajdują się nagrody e, zależnie od tego, czy są słabe, czy, czy takie zwykłe, czy najlepsze, tak? Podzielone na srebrne, zielone i złote. E, no, najbardziej to, co nas najczęściej interesuje, to nagroda złota, tak? E, natomiast możecie od razu zauważyć, że tutaj nie ma czegoś takiego jak e, nagroda dnia. Nie ma nagrody dnia. W tym evencie działamy w ten sposób, że po prostu codziennie patrzymy, co tam się znajduje i, i kręcimy wtedy, kiedy ta nagroda jest. Ale w przypadku trafienia tej nagrody, tej nagrody już nie ma. Trzeba odświeżyć koło i liczyć na inną nagrodę. E, czyli nagrody są losowe, te złote nawet nagrody. Mm, e, całe to koło dzielimy też z sąsiadami, czyli jeżeli macie na przykład e, ulepszenie statku, bardzo fajna, fajny przedmiot, tak? E, i chcecie to trafić. Sąsiad może to trafić przed wami, bądź sąsiad może złośliwie odświeżyć to koło i ta nagroda zniknie. Dzielicie po prostu je z innymi. Dlatego, gdy macie fajną nagrodę, szybko losujecie. Kiedyś był sposób na trafienie nagrody takiej, jaką chcieliśmy. Teraz tych sposobów nie ma. Koło zawsze kręci się inaczej. E, zatrzymanie koła też zawsze e, staje w inny sposób. Gdy jest nagroda złota, jak najczęściej nadużywajmy przycisku stop, żeby jak najszybciej trafić tą nagrodę i żeby żaden sąsiad nam jej sprzed nosa nie zwinął. E, gdy, gdy nie ma nagrody, Takiej, którą byśmy chcieli, a chcemy wydać dublony, bądźmy cierpliwi, czekajmy, aż sąsiad odświeży koło, albo sami odświeżajmy koło i zakręćmy. Natomiast odświeżenie oczywiście nie wiąże się z tym, że traficie e, dalej na nowym kole nagrodą, nagrodę taką, jaką byście chcieli, bo te nagrody będą różne. Więc w tym evencie nie warto czekać e, do połowy miesiąca, żeby na przykład to wydawać, bo wtedy nie będziecie mieli na co tego wydawać. Wydajemy na bieżąco te dublony. E, polecam też zawsze mieć jakieś dziesięć sztuk w zapasie, w przypadku gdyby była e, fajna nagroda, żeby dało, żeby można było je wydać, tak? No na pewno ten event spowoduje to, że po evencie w ekwipunku będziemy mieli ogrom różnych budynków, budynków niepotrzebnych, ale będziecie mogli to spieniężyć u handlarza antykami. W przypadku nowych graczy ten event no, pochyla się naprawdę z przyjemnością ku e, nowym graczom, bo będą mogli zdobyć i armię, i, i surowce, punkty rozwoju, jakieś właśnie e, budynki, które na, na start też są odpowiednie. Obok okna eventowego kręcenia kołem mamy również statek i, i wydawanie kompasów. Za każdy wydany dublon otrzymujemy jeden kompas. I za jeden kompas, wciskając na, na płyń, e, e, pojawia się animacja, czyli płynięcie od jednej kratki, dwóch bądź trzech do trzech kratek, więc po prostu wydajemy te kompasy i automatycznie dostajemy nagrody główne. Za pomocą nagród głównych dążymy do zbudowania willi gubernatora, czyli budynku, no chyba najlepszego, jaki pojawi się dotychczas w grze. Za chwilę przejdziemy do bonusów. E, aby ukończyć taki budynek, e, w aktualizacjach na serwerze beta wcześniej było tak, że trzeba było mm, pozbierać również dublony e, ze śmieci wokół miasta, aby udało się taką willę gubernatora ukończyć. Natomiast e, poprawili to, ułatwili event i teraz nie wymaga event zapewne incydentów wokół losowych wokół miasta, e, tylko wymaga ukończenia wszystkich zadań, aby taki budynek mieć na maksymalnym e, poziomie. Willa gubernatora wyglądem e, z dachówki przypomina e, ratusz z epoki żelaza. Budynek jest ładny według mnie, zajmuje miejsca pięć na sześć, a daje się ulepszyć maksymalnie do poziomu dziewiątego. Nie ma tutaj wyboru, tak jak w innych budynkach typu, typu statek piracki, że wybieramy sobie z trzech rodzajów, czy, czy, czy te chatki kowalskich, jabłecznych jak były. No tu po prostu jest jedna willa dla każdego. E, taka willa ma naprawdę super bonusy, ponieważ e, było dużo zmian. Wcześniej willa dawała zamiast mm, punktów rozwoju więcej towarów i towarów po prostu, po prostu w różnych ilościach. Teraz po zmianach no daje ta, ten budynek wszystko, tak? Poczynając od ataku zaczynającego się od szesnastu procent w najniższej epoce do trzydziestu trzech procent w najwyższej.
Cztery jednostki dziennie w każdej epoce, o ile budynek będzie zmotywowany. Ta sama zasada co w Alcatraz, czyli jeżeli macie na przykład koszary legionistów w mieście, to dostaniecie jeszcze czterech co dwadzieścia cztery godziny, co zbiory legionistów, jako że macie ten budynek. osiem punktów rozwoju w każdej epoce, trzydzieści pięć towarów w każdej epoce z obecnej epoki towary, tak? Budynek bardzo O P, jak to niektórzy mówią. I ci diamentowcy też na pewno skuszą się na postawienie niejednego takiego budynku. Ciężko zawsze to oszacować, ale na internecie trochę poczytałem. To były informacje, że aby zbudować drugi taki budynek, to trzeba wydać e, nawet ponad dziesięć tysięcy diamentu, diamentów. To oczywiście jest zmienne. To może być tańsze, bo często na naszych głównych serwerach wydaje się osiem tysięcy diamentów, aby zbudować taki budynek, ale mówię, ciężko powiedzieć, więc nie ma co się nastawiać też na te liczby. Oczywiście ci, którzy lubią zmianę, będą do zdobycia cztery awatary ee, za zadania. Dobrze, w takim razie na co wydawać te dublony? Jakie budynki są godne uwagi? Zaczynamy od Bocianiego Gniazda. E, budynek, który ma szansę na trafienie diamentów, dwudziestu punktów rozwoju e, i innych właśnie takich ciekawych rzeczy. Natomiast to jest szansa, ponieważ sam w sobie daje też bodajże tam osiem punktów rozwoju, czyli jest to dobry budynek, a nie zawsze da, da tą większą ilość. Później no, mamy statek. Statek można właśnie wybrać w trzech wersjach. Najlepsze dwie wersje to jest statek piracki. Ja tylko takie posiadam, ponieważ daje i punkty rozwoju, i na pewno większy atak. Jest też statek królewski, który daje więcej punktów rozwoju, ale za to jest gorzej z atakiem. Więc jeżeli byście uparli się na statek, to według mnie tylko piracki. Są jeszcze wieże strażnicze, wybór, więc w srebrnej nagrodzie, więc możliwe, że często je traficie. Można z nią zrobić również pożytek w mieście.
Jak widzieliście, event nie jest wcale skomplikowany. Czekamy z dublonami tylko na odpowiednią nagrodę. Najlepiej jak sąsiad ją e, wylosuje. Oczywiście wy też będziecie nieraz musieli mm, odświeżać takie koło, bo łącznie przez wszystkie zadania uda wam się zebrać dziewięćdziesiąt dziewięć dublonów. E, życzę wszystkim oczywiście powodzenia. Zapraszam jeszcze raz na Discord po zadania. Jeżeli film się podobał, wspierasz moją pracę, podnieś łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, a dla tych, którzy bardziej chcą wesprzeć, jest przycisk wspieraj. Ehm, za pomocą wspierania możecie wspierać finansowo mój kanał. Do zobaczenia w takim razie w kolejnych filmach. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym evencie. Ja już grałem nieraz na tej formule i ta formuła, formuła można powiedzieć, że nawet mi odpowiada, natomiast nigdy na takim evencie nie zdobyłem nie wiadomo jak dużo, no tak jak w innych eventach nagrody dnia, takiej nagrody, którą sobie opatrzyłem, a bardziej właśnie dużo nagród losowych. Do zobaczenia, mówił Tieru, cześć.